Cześć kochani. Dzisiaj tak szybko, ponieważ wczoraj powiedziałam, że, czy właściwie napisałam w poście, że następny post będzie dotyczył tego, jak pogodzić się z mamą, a jakoś nie napisało mi się, więc stwierdziłam, że nagram ten live i to będzie właśnie dotyczyło godzenia się z mamą. I myślę, że nie będzie długo. Nie będę tu czekała, aż się ktoś pojawi, po prostu zacznę temat. Dobra, kochani, więc jakby to są, to są rzeczy, które też pojawiają mi się na ustawieniach i, i albo w rozmowach z duszą i do tego się tutaj odniosę. Odniosę się do takiej postawy e, wobec naszej rodzicielki, wobec naszej mamy. E, to jest, to jakby nie, do, nie będzie dotyczyło wszystkich, jakby może nawet będzie dotyczyło niewielkiej grupy, mam nadzieję, ludzi. Ale generalnie te metody, które pokażę, które powiem już trochę później, jak sobie pomóc, to będą już dotyczyły praktycznie każdego. Więc jakby to są metody, które działają w każdej sytuacji, nie tylko w tej sytuacji, o której będę mówiła. Więc odniosę się do takiej sytuacji, kiedy zostaliśmy bardzo skrzywdzeni przez naszych rodziców, kiedy ta relacja była bardzo toksyczna, bardzo niezdrowa i będę już odnosiła się bardziej do tego okresu, kiedy udało nam się wyjść jakby z tej, tej toksycznej relacji. Postawiliśmy granice i czasami naprawdę olbrzymim wysiłkiem, olbrzymim, olbrzymią własną siłą wewnętrzną udało nam się powiedzieć nie. Granice zostały postawione, czasami odcięliśmy się zupełnie od rodziców i to jest, to jest jakby ważny element w naszym rozwoju, kiedy, kiedy mówimy tak, więcej nie pozwolę, żeby ktoś mnie nadużywał, żeby, żeby traktowano mnie w ten sposób. Ale i to jest coś, co czasami nawet ratuje nam życie, bo czasami te relacje są tak, tak toksyczne i czasami, no ja tu tak się spotykam czasami na ustawieniach rzeczywiście z takim, no bardzo trudnymi relacjami między matką a córką, kiedy to naprawdę tam nie ma co ratować praktycznie. I, i tam właściwie jedyną nadzieją jest odcięcie się, tak, zupełnie od tej relacji. I jakby to ta decyzja była słuszna, ta decyzja na tamten moment była jak najbardziej właściwa, ratowała nam życie i tak dalej. Jakby to nie podlega dyskusji. Natomiast teraz, czasami mija już wiele lat i teraz ja spotykam taką osobę na ustawieniach I ta osoba przychodzi z zupełnie innym problemem do mnie. Nie przychodzi po to, żeby ustawiać mamę na przykład, ale przychodzi z jakimś problemem w życiu. Problemem zawodowym, w pracy, w biznesie, coś tam nie wychodzi, coś nie idzie, są jakieś przeszkody. I no, ustawiam, ustawiam tą sytuację i okazuje się, że ustawienie prowadzi nas do, do mamy. No i teraz jest, taka, jest, jest taki moment, kiedy, kiedy dobra, już jest, już postawiliśmy te granice. Minęło, minął już jakiś czas, jest już jakiś względny spokój, nawet uważamy, że wybaczyliśmy. Natomiast jakby taki następny krok, który trzeba wykonać, to jest, to jest krok do mamy jednak. Odseparowaliśmy się wcześniej. To nawet nie chodzi o to, że musimy rzeczywiście coś robić, że musimy jechać, godzić się do tej mamy. Może tak być, ale niekoniecznie. Natomiast chodzi o taką wewnętrzną postawę, kiedy wykonuję krok do mamy, tak? Kiedy, i tutaj często następuje taka reakcja, no ale jak to? To takie poczucie ogromnej niesprawiedliwości, że zostałam źle potraktowana przez mamę, że zostałam, no, no jakby, jakby takie poczucie niezgody na to, tak? Natomiast i, i niechęć do zrobienia tego kroku, no bo dlaczego? Dlaczego ja mam znowu teraz ten krok wykonywać? Nawet czasami, jeżeli ta matka nie żyje, więc wydawałoby się z, z mojego punktu widzenia, że nie będzie to problemem. Jednak dla kogoś może to być olbrzymim problemem, żeby wykonać ten krok. I oczywiście zależy, w jakim tutaj jesteśmy stopniu rozwoju. Wiele osób przechodzi to na tym ustawieniu i, i, i możemy iść dalej. Pomimo tego to poczucie niesprawiedliwości jesteśmy z tym i, i udaje nam się to rozpuścić, że ta osoba będzie zdolna i w stanie wykonać ten krok do mamy. Natomiast część osób niestety utyka w tym miejscu i pomimo moich najszczerszych chęci nie jestem w stanie w żaden sposób im pomóc, dopóki nie zrozumieją tego kroku, tak? Dopóki nie zrozumieją, że robią to dla siebie, że robią to nie dla mamy nawet, po prostu to, to trzeba zrobić dla samego siebie, ponieważ dopóki ta energia tu nie będzie płynąć do matki, tak, nie będzie między nami rzeczywiście takiego czystego przepływu, no to jakby wiele rzeczy będzie nam to odzwierciedlać w życiu, nie? Potem nasze dzieci wejdą w reprezentację, nasze dzieci będą nam pokazywać ten problem i, i, i no nie zawsze będziemy to też tak, będziemy tego w pełni świadomi, będziemy to widzieć.
Natomiast jak, jeżeli ktoś rzeczywiście odczuwa dużą, dużą niechęć w kierunku mamy, czy w kierunku w ogóle kogokolwiek, to może być też w kierunku swoich dzieci, w kierunku partnera, jak, jak z tym pracować? Ja, moją ulubioną metodą jest Katie Byron. Nazywa się ta metoda The Work. I w, um, można znaleźć na ten temat wiele informacji w internecie. Są do wydrukowania, jest, jest ta metoda, ten system pracy. I polega to na zadawaniu, na zadaniu sobie kilku pytań, tak? Czyli na przykład powiedzmy, że uważamy, że mama e, powinna nas kochać. Zadaję sobie takie pytanie. Mama powinna e, mnie kochać, tak? Takie stwierdzenie właściwie. I pierwsze pytanie, które do tego pada, czy to jest prawda? No tak, no wiadomo, że mama powinna mnie kochać, tak? Taka jest kolej rzeczy. No przecież trudno, żeby to było w drugą stronę. Ale drugie pytanie już jest, czy jesteś pewien absolutnie na sto procent, że to jest prawda? No i tutaj już odpowiedzi mogą być różne. Niektórzy uznają może, że tak, ale u niektórych już, już może pojawić się coś takiego, że tak absolutnie na sto procent może nie jestem pewien, czy to jest prawda. Trzecie pytanie jest, jak wygląda moje życie, kiedy wierzę w tą myśl, że mama powinna mnie kochać? Możemy to teraz zrobić i jak, nawet jeżeli jesteście tutaj i nawet jeżeli macie dobre relacje z mamą, to uwierzcie mi, że prawie każdy ma tam coś <laughs> do załatwienia. Albo z kimkolwiek, możecie sobie tu kogokolwiek podstawić, to można po prostu zadać sobie to pytanie teraz. Jak wygląda moje życie, kiedy wierzę w tą myśl, że mama powinna mnie kochać, powinna się o mnie troszczyć, powinna o mnie dbać, czy jakakolwiek inna osoba. Jak traktuję tą osobę? Jak traktuję mamę, kiedy wierzę w tą myśl, że powinna mnie kochać? No, traktuję ją z pogardą, traktuję ją z poczuciem wyższości. Nie przychodzę z otwartym sercem do niej. A nawet jeżeli czy ona już nie żyje, czy, czy mam to poczucie, że, że jestem lepsza. I często potem z tego poczucia i z tego wychowuję swoje dzieci. I, i często tutaj też na ustawieniach pada coś takiego, um, okej, ja um, często proszę osoby, żeby powiedziały, jestem taka sama jak moja mama i wtedy jest bardzo silny opór.
Nie, ja nie jestem taka sama jak moja mama, ale no i rzeczywiście te osoby na takim, z takiego, jakby patrzeć zewnętrznie, na pewno nie są takie same. Jakby nie wykonują, ich, ich energia jest lżejsza, ich działania na pewno nie są takie destrukcyjne jak ich matek i tak dalej. Ale niestety, jeżeli wychodzimy właśnie z takiej energii, że ja jestem lepsza niż moja mama, to wiele naszych działań będzie podszyte taką właśnie energią i nasze dzieci, nasi partnerzy będzie reagował na tą energię. Nie będzie reagował na tą energię wywyższania się i pogardy i lekceważenia. I miałam tutaj niedawno takie ustawienie właśnie, kiedy akurat to nam bardzo fajnie przeszliśmy, kiedy właśnie dziewczyna powiedziała, że nie, nie jest taka sama jak, jak moja mama. Nie jestem taka sama jak moja mama, jestem lepsza. Znaczy moje działania, nie, nie, nie robię takich destrukcyjnych działań jak ona, nie? A ja byłam w energii, ja mówię, no dobra, to sprawdźmy to, ja jestem w energii jej córki. I mówię, no ale ja cię nienawidzę. Jestem twoją córką i w jaki sposób jesteś lepsza od swojej mamy? Chciałaś być lepsza, chciałaś być taką wspaniałą super matką, ale twoja córka cię nienawidzi. Że to nie są słowa, które jest łatwo usłyszeć i trzeba już naprawdę być bardzo dojrzałym. Ja też nie do każdego to mówię, tak? Jak, jak czuję, że, że ktoś nie jest w stanie unieść ciężaru tych słów, to jakby próbuję inaczej to przedstawić. Ale są takie osoby, które są już bardzo dojrzałe, są w stanie to przyjąć i ten rozwój wtedy jest i, i to ustawienie przynosi mega, mega y, dobre efekty. Y, <laughs> nie uprzedziłam członków rodziny, że robię live'a. <laughs> Przecież taki niezapowiedziany w ogóle, spontaniczny. I jakby nasze dzieci, nasi partnerzy <laughs> odczytują naszą energię, tak? A w naszej energii jest właśnie dużo pogardy, jest dużo lekceważenia, jest jakiś ciężar, do którego nie chcemy się przyrzeć, przyznać, bo ponieważ kiedy, kiedy mówię, nie jestem taka jak moja mama, bo na przykład moja mama była bardzo destrukcyjna, tak? I w ogóle wszystkie, tutaj jedna właśnie dziewczyna powiedziała, no jeżeli przyznam, że jestem taka jak moja mama, to muszę przyznać, że jestem taka jak moja babka, jak moja y, ciotka, a one wszystkie to były krejzolki, <laughs> tak? No i niestety droga jest taka, że ja muszę powiedzieć, tak, jest we mnie taka część, taka mroczna, jest taka część szalona, jakaś y, niefajna, do której nie chcę się, nie chcę na nią patrzeć, nie chcę się przyjrzeć, jest we mnie taka część mamy, która jest mega, mega negatywna też. I kiedy ja powiem, okej, to ja też to mam w sobie, też mam tą energię taką, jak miała moja mama, taką ciężką, taką, <laughs> no, <laughs> do której nie chcemy się przyznać. Jeżeli ja na to spojrzę w ten sposób, że tak, to jest też moją częścią, to to zupełnie, to zmienia się energia. Zmienia się, zmienia się wtedy nasza energia. To, to jest niesamowite. My to na, na ustawieniach bardzo często obserwujemy, jak w ogóle, e, jak w ogóle właśnie postępować. To jest to, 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 co często na satsangu, na innych ścieżkach, tak? Że powinniśmy przyjmować emocje, tak? Czy, czy pogarda, lekceważenie, duma, nienawiść, cokolwiek. Jeżeli ja odpycham to od siebie, im bardziej to od siebie odpycham, tym bardziej to po prostu rządzi moim życiem, ale nieświadomie, tak? Ja, ja tu jestem uduchowiony, mam super duchową postawę, nie y, jestem lepszy od innych, a tutaj po prostu w, na drugim planie to rządzi, tak? I to przemawia przeze mnie. Ja mogę mówić, co ja chcę, bo ta <laughs> energia mówi za mnie i najczęściej to jest, my jesteśmy ostatnimi osobami, które mają tego świadomość, ale możemy to zobaczyć poprzez to, jak reagują na nas nasi partnerzy i nasze dzieci. I droga tutaj zawsze, to też fajnie na ustawieniach widać, kiedy powiem, okej, jestem dumna, jestem, pogardzam, lekceważę moją mamę, lekce, pogardzam innymi ludźmi. Kiedy, kiedy na to spojrzę, to wtedy ta pogarda maleje. To wtedy ta pogarda traci zdolność manipulowania i rządzenia nami. To wtedy to się trochę wycisza. Energię to niesamowicie można to na, właśnie na tych ustawieniach zaobserwować. Natomiast wracając tutaj, bo tak trochę odeszłam do tych pytań i mm, na czym skończyłam? Jak wygląda moje życie, kiedy wierzę w tą myśl? Jak traktuję, było pytanie, jak traktuję innych ludzi? Jak traktuję moją mamę? No, zamykam się przede wszystkim. Jak wygląda moje życie? No, ta energia nie płynie wtedy tak, jak mogłaby płynąć. Zamykamy się, jakby następuje pewna blokada. I tutaj warto sobie usiąść z kartką i spisać to sobie po prostu. Na początku najlepiej jest właśnie spisać to sobie, potem można to już robić, jak się ma wprawę w tym, to można to robić, nie wiem, przy bieganiu, przy sprzątaniu, czy, czy w ogóle przy jakichś czynnościach. Natomiast na, na początku najlepiej to spisać. I potem jest kolejne pytanie, jak wyglądałoby moje życie, gdybym nie wierzyła w tą myśl. No i oczywiście czasami może być nam na początku trudno to zobaczyć. Wtedy może dobrze się jest umówić z kimś, żeby to sprawdzić, z kimś, kto ma w tym większe doświadczenie, albo z, z kimś znajomym, jak ta osoba to czuje.
Jak wyglądałoby moje życie, gdybym nie wierzyła w tę myśl, że mama powinna mnie kochać? Ja, ja widzę, że wyglądałoby na lżejsze. <laughs> Byłoby w nim więcej życia, mniej pretensji do innych i do świata i do mamy. Przede wszystkim blokujemy się też na tą energię żeńską, kiedy, kiedy takimi właśnie takimi stwierdzeniami i takim wiarą w takie myśli i tym, co za tym idzie, tak? Jakby zamykamy się na tą energię naszego rodu, energię matki, energię żeńską z naszego rodu. No dobra, i potem odwracamy tą myśl i mama, czy takie stwierdzenie, mama nie powinna mnie kochać, może być nawet bardziej prawdziwe. I jeżeli to jest coś bardzo żywego w nas, to może spowodować bardzo silną reakcję emocjonalną. Zresztą każde z tych pytań może, może spowodować, jeżeli jesteśmy ze sobą szczerzy i uczciwi, bardzo silną reakcję emocjonalną i to jest dobrze. <laughs> To, to jest, to jest dobry znak. Być może nie u każdego, ale to, to, to przynosi dobre efekty właśnie taka, taka reakcja. Pozwolić sobie na to czasami wypłakać. Na to, to czasami to jest taki bunt, jak to, jak to nie powinna mnie kochać? No przecież powinna mnie kochać, tak? No to jeszcze raz idę, tak? Bo czasami no, to nie jest tak, że jednorazowa praca. Czasami trzeba to wykonać wiele razy. I jeszcze raz przechodzę. Co się dzieje, kiedy wierzę w to, że powinna? Czy to jest to, na czym mi zależy? Więc jeszcze raz idę, idę w to. Yy, jeszcze raz idę i mówię, mama nie powinna mnie kochać. I dlaczego? No przede wszystkim pierwszy argument jest dlatego, że na przykład cię nie kocha, chociaż z takiego, to jest takie nasze subiektywne wrażenie, ponieważ jakby na takim poziomie, jak robię rozmowy z duszą, to nigdy mi się nie zdarzyło, żeby, żeby rzeczywiście zawsze energia płynie od matki. Nawet jak na zewnętrznym poziomie nie, nie, nie odczuliśmy tej miłości i rzeczywiście nasza matka wydawała się być no co najmniej niezrównoważona, to jakby w energii płynie od niej miłość. I to jest tylko kwestia odrzucenia tych, tych trochę tych blokad, które na siebie narzuciliśmy, tego, że wtedy nie mogliśmy tego poczuć, ale teraz możemy, możemy do, się do tego odnieść. No i y, możemy poczuć tą. A tu jakby często jak właśnie robię rozmowy z duszą, to, to często ten temat matki się pojawia, że, że zaufanie do życia jakby jest kluczowy. Kluczowa jest tutaj właśnie nasze, nasza relacja z mamą. I to właśnie nie chodzi o to, jak ta relacja tak wygląda tak naprawdę, tak? Znaczy w takim zewnętrznym świecie. Ona może różnie wyglądać. Ale nasze podejście do tego, tak? Jak, czy, czy my poradziliśmy sobie z tym, czy, czy, czy przyjrzeliśmy się tym naszym emocjom, co tam się pojawia.
No, moja mama nie powinna mnie kochać. No i tutaj dobrze jest sobie wymienić argumenty, jeżeli nam się coś pojawi, jeżeli zostaniemy na chwilę w ciszy, to po prostu zadaję pytanie i, i pozostaję w takim nie wiem. No nie wiem, jaka jest właściwa odpowiedź, ale daję sobie taką chwilę, żeby posiedzieć w ciszy i coś wtedy może się pojawić. Jest też tam parę takich dodatkowych pytań, kiedy po raz pierwszy uwierzyłem w taką myśl, że mama powinna mnie kochać. To też jest bardzo silne takie pytanie. Jeżeli pojawi się odpowiedź, to, to bardzo często przychodzi jakaś emocja, jakieś wrażenie, też bardzo silnie emocjonalnie może być przeżyte i to jest bardzo uwalniające. No tak, i temat matki to w ogóle jest temat, który się ciągnie z nami często przez całe życie, bo tak jakby przepracujemy to trochę tu, trochę na ustawieniach, trochę, trochę po prostu w życiu, trochę odpadnie gdzieś tam podczas medytacji, czy... Natomiast to ciągle jakby ten temat powraca. I coraz nowe warstwy jakby się tego ukazują. Tak, to tylko właściwie tyle chciałam powiedzieć. Nie, nie chciałam tutaj rozwijać tego szerzej. Nie wiem ile, czy pokaże mi się, ile ja tutaj mówię już. Chciałam Wam tak szybko zaprezentować tą metodę The Work. Polecam ją w każdym innym e, możliwym problemie, jaki macie. Nie zawsze to jest... Um, czy to jest bardzo skuteczna metoda? Oczywiście to nie zawsze zadziała z, z powodu różnych czynników, z powodu tego, że energia nasza czasami jest obniżona i, i, i nie jesteśmy w stanie czegoś zobaczyć. Ale naprawdę jest to fajna metoda i warto, warto na nią zwrócić uwagę. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Jeszcze muszę zobaczyć, a zakończ tu jest. Dobra, dzięki wielkie, pa.